Z Zarządu Dróg Powiatowych w piątek otwarto kolejny przetarg, też 7 oferentów na kolejną drogę. Podobne rozstrzygnięcie. Myślę, że niebawem będę mógł przekazać szczegóły. Tym razem droga na terenie Pniewy, gminy Pniewy, Zajączkowo-Psarskie. Też są spore oszczędności, co na pewno nas cieszy. Będziemy mogli więcej remontów za te środki, które mamy w budżecie zabezpieczone, wykonać. Tytułem wstępu o drogach to tyle. Ja myślę, że kilka słów pani starosta Beata Hanyżak powie o tym, co udało się nam pozyskać ze środków zewnętrznych. Jak wiecie Państwo, jesteśmy między perspektywami. Kończy się perspektywa 7-13 WRPO, przed nami 2014-20. Myślę, że troszkę szczegółów pani starosta. Oddaję głos.
Tak jak tutaj pan starosta powiedział, od grudnia zeszłego roku działa zarząd w nowym składzie. Przez te pół roku mieliśmy okazję zapoznać się faktycznie ze stanem placówek oświatowych, ze stanem finansowym jednostek, szpitala i szkół. I stwierdziliśmy, że sytuacja nie jest rewelacyjna, a wręcz sytuacja jest trudna, gdyż nasze placówki oświatowe często odbiegają stanem od placówek gminnych. Trzeba było podjąć szybkie i takie radykalne i myślę, że strategiczne decyzje dotyczące zmodernizowania naszej infrastruktury sportowej. Ponieważ nowa perspektywa jeszcze nie zaczęła działać, szukaliśmy możliwości pozyskania środków zewnętrznych innych. Takie możliwości poszukaliśmy w pierwszym kwartale tego roku i złożyliśmy 3 wnioski, które miałyby poprawić i zmodernizować właśnie infrastrukturę przy szkołach. Złożyliśmy wniosek na budowę bieżni i skoczni przy Zespole Szkół nr 2 we Wronkach. Był to złożony wniosek do Departamentu Sportu i Turystyki Urzędu Marszałkowskiego. W marcu złożyliśmy wniosek, teraz jesteśmy po podpisanej umowie. Inwestycja jest w trakcie realizacji, otrzymaliśmy dofinansowanie 40 tysięcy na to. Następnie złożyliśmy wniosek też do Departamentu Sportu i Turystyki na program rozwoju bazy obiektów sportowych województwa wielkopolskiego na lata 2015-2018. Złożyliśmy tam wniosek, który dotyczył się budowy hali sportowej przy Zespole Szkół nr 1. I też tutaj uchwała z Sejmiku Województwa Wielkopolskiego z 27 kwietnia, którą Państwo tam macie do wglądu, pokazuje, że skutecznie zadziałaliśmy, otrzymaliśmy dofinansowanie w kwocie 1 800 000, czyli 33% na zadanie wartości 5 400 000. Kolejną taką decyzją była sprawa dotycząca przystąpienia do Programu Modernizacji Infrastruktury Sportowej ogłoszonego przez Ministerstwo Sportu i Turystyki. Wniosek złożony był w lutym na budowę boiska wielofunkcyjnego, boiska do piłki plażowej, bieżni i skoczni przy Zespole Szkół nr 1. Jak tutaj z ostatniej informacji wynika, że także powiat uplasował się tutaj na wysokiej pozycji i pozyskał dofinansowanie o wartości 50%. Wartość całego zadania była 1 115 000 z groszami i połowę z tego mamy otrzymać z Ministerstwa Sportu. Także to były zadania, które pozwoliły nam na pozyskanie środków zewnętrznych, dzięki którym będziemy mogli realizować kolejne zadania, inwestycje w szkołach. I myślę, że tutaj dostosować te szkoły wyglądem do niektórych szkół gminnych.
Pani starosta ze skromności tylko nie powiedziała, że z tej puli pana ministra skorzystało, czy zostało pozytywnie rozpatrzonych w całej Polsce 21 wniosków, w tym 4 wnioski powiatów. Powiatów w Polsce, szanowni państwo, jest 314. Przepraszam, że przerwałem, panie starosto.
No tak jak powiedziałam, sytuacja jest trudna. Myślę, że dzięki takim środkom zewnętrznym pozyskanym będziemy mogli realizować kolejne inwestycje, ponieważ budżet nie jest gumowy, jest już określony i musimy w ramach tego budżetu działać. Myślę, że ostatnią taką sprawą jest także pozyskanie dotacji tutaj celowej dla naszego Wydziału Geodezji, Kartografii i Katastru w kwocie 100 tysięcy. Też jako zarząd stanęliśmy przed dylematem, zastanawialiśmy się, trzeba było podjąć decyzję o zwiększeniu środków na zakupy oprogramowania do Wydziału Geodezji, Kartografii i Katastru. Także dzięki uzyskanej dotacji będziemy mogli realizować kolejne zadania inwestycyjne w powiecie. To by było na tyle odnośnie otrzymanych dofinansowań. Chciałabym jeszcze sprostować jedną rzecz, gdyż na ostatniej sesji Rady Powiatu Szamotulskiego jeden z radnych powiatowych zarzucił nam, że nie pozyskujemy środków i nie dostąpiliśmy do działania 9.3 z WRPO. Chciałam powiedzieć tylko tyle, że działanie 9.3 z WRPO jest to działanie, które jest dopiero w nowej perspektywie finansowej na 2.14-2.20 i ukazał się w ostatnim czasie harmonogram naboru z WRPO na 2.14-2.20, gdzie wyraźnie jest wskazane, że działanie 9.3 w trybie konkursowym nie będzie realizowane w tym roku, także nie mogliśmy przystąpić do naboru, którego nie ma, żeby była jasność. Także w razie czego jest tutaj do wglądu.
Mamy wydruk z Urzędu Marszałkowskiego. Oczywiście możecie Państwo się z tym również zapoznać. Niestety, Państwo widzicie, są radni, którzy zamiast informować, dezinformują. My spotykamy się z Państwem, żeby przekazywać rzetelne, prawdziwe informacje. Nie ziściło się też to, co Niektórzy wróżyli na ubiegłorocznej sesji budżetowej, kiedy, jak Państwo pamiętacie, przynajmniej część z Państwa uczestniczyło, zarzucono nam, że o 200 tysięcy zwiększamy zadłużenie powiatu właśnie z zamiarem budowy systemu informatycznego w powiatowej geodezji, bo, jak usłyszeliśmy przez chwilę, połowę z tych kwotów pozyskaliśmy z Urzędu Marszałkowskiego. Racjonalnie, skrupulatnie gospodarujemy środkami publicznymi. Gros z nich pozyskujemy też ze źródeł zewnętrznych. Niestety, proszę Państwa, tych nieprawdziwych, manipulowanych informacji w ostatnim czasie także do Państwa dociera sporo. Niestety są radni, są osoby zaangażowane publicznie, które przekazują informacje manipulowane, czy też zwracają uwagę na informacje mniej ważne, nie pokazując informacji bardzo istotnych, nie pokazując całej prawdy. Dotyczy to także jednostek, które są w gestii naszego urzędu, szczególnie tej, o którą bardzo się troszczymy, największej z nich, Szpitala Powiatowego. W związku z tym kilka informacji źródłowych. Kilka informacji źródłowych. Proszę Państwa, mamy tutaj na tablicy informację podstawową. Stan zobowiązań na 1 stycznia 2014. Dziękuję. Mam to samo na kartce. Stan zobowiązań naszego szpitala. Jest to element bilansu szpitala. Informacja przygotowana przez pana dyrektora Jarnickiego i główną księgową.
Również otrzymane tak.
Ja tylko wejdę, przepraszam, wejdę panu zdanie.
Z ich pieczątkami.
Ten materiał nie możemy go udostępnić Państwu tak, żeby Państwo dostali go do ręki, natomiast udostępnimy go Państwu do wglądu.
Jest do wglądu. Jest to element bilansu. To jest bardzo istotna tabela, bardzo istotne zestawienie dotyczące przepływów pieniężnych w tej jednostce. Jak Państwo widzicie, stan zobowiązań na 1 stycznia 2014 roku szpitala to było ponad 7,5 miliona złotych. Na ostatni dzień grudnia 2014 roku było to ponad 8,5 miliona, czyli o prawie dokładnie Złotych wzrosły zobowiązania tej jednostki. Każdy, myślę, z nas wie, że za tym punktem kryją się niezapłacone rachunki do uregulowania. Przypomnę, że informowano nas, Państwa, też cyfrą bilansu tej jednostki na 8600 zł dodatnio. Proszę porównać te dwie cyfry. Wynik bilansowy, tak, i stan zobowiązań. Niestety narastająco to jest już 8,5 miliona. Słyszeliście też Państwo o cyfrze 10 milionów nakładów w ostatnich latach na ten szpital. Proszę dociekać, z jakich źródeł te środki pochodziły, gdzie je wydano. Czy też są one do uregulowania. Szanowni Państwo, inny aspekt sytuacji szpitala to inwestycje i nakłady, które się zdarzały w ostatnim czasie i które trzeba zrobić w najbliższym czasie. Jak Państwo wiecie, kieruję Społeczną Radą SPZOZ-u od 5 stycznia tego roku. Pierwsze poważne pytania do dyrekcji tej jednostki były z naszego grona Społecznej Rady, jakie inwestycje trzeba w tym szpitalu zrobić i w jakiej kolejności, aby mógł się rozwijać, mógł funkcjonować co najmniej w takim zakresie jak dotychczas. Powstało zestawienie, które Państwo widzicie też, czy też w materiałach jest,
Będzie dostępne po konferencji.
zaraz będzie skserowane, które też wynika z nakazów zewnętrznych jednostek, czy to sanepidu, czy to z wymogów NFZ-u, które wynikają z rozporządzeń ministra zdrowia. Szybko zorientowaliśmy się, że najpilniejszym zadaniem jest dostosowanie do nowych standardów naszego szpitalnego OJOM-u, w dalszej kolejności sterylizatornia, gabinety przy części poradni. 9 z 16 poradni obecnie funkcjonujących nie ma gabinetów zabiegowych zgodnie z nowymi wymaganiami. Wymiany no już domaga się jedna co najmniej z wind szpitalnych. One przypomnę, że mają około 40 lat. Są po prostu już wyeksploatowane. Informatyzacja szpitala zgodnie Też nowymi wymogami NFZ-u, wymogami, które mają służyć rozliczaniu w przyszłości usług kontraktowych z NFZ-em. Być może na część tych zadań uda się pozyskać środki z nowego WRPO. Wiem, że trwają prace w tym zakresie. Natomiast mówię o tym też, żeby zwrócić Państwa uwagę na to, co jest najpilniejsze. Jak wiecie, w ostatnim czasie zwraca się uwagę na remont pomieszczeń dostosowanych do apteki. W tym katalogu nie ma punktu pod tytułem apteka przy szpitalu. Apteka może być. Natomiast te wymogi musimy spełnić, żeby szpital mógł funkcjonować co najmniej w takim zakresie jak dotychczas. Muszę powiedzieć z przykrością, że część przynajmniej z tych informacji dla wybranych osób była dostępna od wielu miesięcy. Na pewno powinna o tym wiedzieć poprzednia społeczna rada. Dziwi w związku z tym hierarchia inwestycji, którą proponowano zarządowi powiatu w poprzednim okresie. Na pewno nasza wiedza, no mówię to z przykrością, jesteśmy tu z kolegą Kazimierzem członkami tego byłego zarządu, nie była pełna. Na pewno nie była pełna. Być może byliśmy zbyt mało dociekliwi. Ja nie byłem członkiem Społecznej Rady, nie byłem członkiem Komisji Zdrowia, Spraw Obywatelskich w poprzedniej kadencji. Być może powinniśmy więcej wymagać od naszych przedstawicieli w tych gremiach. Natomiast od pół roku podejmujemy działania, żeby tą sytuację zmienić i żeby te wymogi spełnić. Chcę Państwa poinformować, że zarząd, którym kieruję, złożył wniosek do burmistrza miasta i gminy w Szamotulach o inwestycje celu publicznego i w ubiegłym tygodniu uzyskaliśmy taką decyzję, także mamy pierwszy krok w celu wykonania inwestycji budynku, w którym znajdą się te niezbędne pomieszczenia. Myślę tutaj o OJOM-ie, myślę tutaj o sterylizatorni szpitalnej. Być może część Poradni szpitalnych. Mówię być może, dlatego że wystąpiliśmy do szpitala z konsultacją. Z konsultacją. Oni na co dzień tam pracują, mają dział techniczny, mają specjalistów w tej branży, żeby się wypowiedzieli, co w tym nowym budynku, w tym miejscu, na które uzyskaliśmy decyzję o warunkach zabudowy, ich zdaniem powinno się znaleźć. Dlatego, że nie chcemy jako zarząd powiatu tej jednostce z zewnątrz niczego narzucać. Rozmawiamy z pracownikami szpitala różnych szczebli, związkowcami, ratownikami, pielęgniarkami. Spotkaliśmy się tutaj też z ordynatorami wszystkich oddziałów szpitalnych, z pełniącym obowiązki dyrektora dzisiaj, zastępcą panem doktorem Leją. Myślę, że to właściwy kierunek. Chciałem podziękować tutaj w tym miejscu też Radzie Powiatu za podjęcie uchwały o zmianie statutu szpitala na ostatniej sesji. Jak wiecie Państwo, wprowadziliśmy ograniczenia co do zaciągania pożyczek, kredytów, zobowiązań w postaci poręczeń, gwarancji dla dyrektora szpitala. Zdarzyła się sytuacja, która nie powinna mieć miejsca, że bez wiedzy i Społecznej Rady SPZOZ, i Zarządu Powiatu zaciągnięto 100-tysięczną pożyczkę w prywatnej firmie pożyczkowej. To jest jeszcze jeden dowód o stanie płynności finansowej szpitala. Proszę bardzo.
Ja bym chciała tutaj jeszcze dodać jedną ważną kwestię. Miesiąc temu jakiś był planowany strajk pielęgniarek i chciałabym tutaj właśnie podziękować naszym pielęgniarkom, naszemu personelowi ze szpitala, bo cieszymy się, że nasz personel szpitala rozumie tą trudną sytuację. Po spotkaniach z nami wiedzą właściwie, teraz właściwie dopiero wiedzą, jak sytuacja wygląda. I mamy tutaj z ich strony tak pełne zrozumienie, że nawet otrzymałam informację od pielęgniarek, że one nie będą w tym ogólnopolskim strajku uczestniczyć, bo rozumieją, że po prostu u nas jest tak, a nie inaczej i oni czekają tutaj na dobre, pozytywne zmiany, są po naszej stronie, konsultują się z nami, są z nami w kontakcie i mamy tutaj z ich strony pełne zrozumienie. To dla nas, jako dla nowego zarządu, jest bardzo ważne.
Mhm. Bardzo, bardzo cenne, tak jak powiedziałem, spotykamy się z pracownikami i myślę, że jest to dobra współpraca, dużo zrozumienia. Dużo zrozumienia. Szanowni Państwo, wspomniałem o zmodernizowanych pomieszczeniach po byłym prosektorium. Znalazły się w nim Pomieszczenia warsztatowe, małe prosektorium, a także pomieszczenia przygotowane pod aptekę ogólnodostępną. Szanowni Państwo, mając wiedzę o stanie zobowiązań szpitala, o 100-tysięcznej pożyczce w prywatnej firmie, która została, tak jak powiedziałem, zaciągnięta bez informowania władz powiatu, a bez wątpienia była potrzebna, żeby zapłacić bieżące rachunki, no bo tych rachunków, jak Państwo widzicie, jest w tej jednostce na znaczną kwotę. Mając wiedzę o wykorzystanym debecie, kredycie debetowym w rachunku bieżącym na kwotę 2 milionów złotych, też na styczniowej sesji Rada Powiatu podejmowała uchwałę zabezpieczającą tą pożyczkę. Zarząd Powiatu i Społeczna Rada podjęły decyzję o nieuruchomianiu z tej apteki przez nasz SPZOZ po prostu z braku środków finansowych na rozpoczęcie takiej działalności. Nasz szpital musi się zająć w tej chwili dojściem do standardów. W najbliższym czasie, myślę, że na najbliższej sesji czerwcowej, zaproponujemy też pewne wsparcie ze strony powiatu. Tak jak powiedziałem wcześniej, mamy w tej chwili decyzję o warunkach zabudowy. Pracujemy nad rozwiązaniami, które myślę, że skierują nasz szpital w właściwym kierunku. Nie zmarnowaliśmy tych kilku miesięcy. Mamy określone dokumenty, które umożliwiają nam już w tej chwili to działanie. Niestety nie ma środków z WRPO, nie ma środków europejskich na tego typu działania. Musimy radzić sobie w ramach naszego budżetu. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o tę ślepą uliczkę, jaką w tej sytuacji określę aptekę przyszpitalną, w jaką skręcono w poprzednim okresie. Niestety też środki, które zakładano w kwocie 380 tysięcy, bo taka była kalkulacja, że ta inwestycja tyle będzie kosztować, zostały znacznie przekroczone. Pomieszczenie apteczne kosztowało 620 tysięcy, a Modernizacji tego budynku 712 tysięcy ponad. To jest prawie 100% więcej.
A dlaczego?
Słucham?
Dlaczego?
A to nie jest pytanie do mnie, myślę, że to jest pytanie do dyrekcji szpitala, z czego to wynikło. My też byliśmy zaskoczeni. To też wpłynęło na naszą decyzję, że nie mamy środków, ani my, ani szpital w tym czasie, teraz, na uruchomienie działalności handlowej.
I tam zostało zagospodarowane pomieszczeń, wykonano instalację
Na uruchomienie działalności handlowej, na zatowarowanie. Podstawowym zadaniem szpitala nie jest działalność handlowa, tylko zabezpieczenie działalności leczniczej. My musimy zrobić kilka bardzo drogich, bardzo ważnych inwestycji. Mamy na to niewiele czasu i na tym się skupiamy dzisiaj, żeby osiągnąć wymagane przez Narodowy Fundusz Zdrowia standardy. Mam nadzieję, że dyrekcja szpitala przeprowadzi w najbliższym czasie transparentny, rzetelny przetarg na dzierżawę, na najem tych pomieszczeń. Takie jest stanowisko zarządu powiatu. Zostaliśmy poinformowani przez dyrekcję szpitala o jakimś tam ogłoszeniu. Nasze stanowisko było szybkie, jednoznaczne, że oczekujemy, że w tym zakresie dyrekcja będzie przestrzegała przepisów prawa, w szczególności uchwały Rady Powiatu Szamotulskiego o numerze 183 z 2002 roku, która reguluje te kwestie. Dyrekcja SPZOZ musi uzyskać zgodę zarządu powiatu na dzierżawę tych pomieszczeń. Musi się w tym zakresie wypowiedzieć, dzień dobry, Społeczna Rada SPZOZ. Na dzisiaj brak takiej decyzji, brak jednoznacznego wniosku dyrekcji szpitala w tym zakresie. Mam nadzieję, że nastąpi refleksja i zaczniemy działać i współpracować w interesie społeczności naszego powiatu w tym zakresie. Na dzisiaj nie mogę niestety w tej kwestii tego powiedzieć. Natomiast nasze stanowisko jest jednoznaczne. Przetarg nieograniczony. Szanowni Państwo, jesteśmy do Państwa dyspozycji. Zostały przekazane informacje. Witamy redakcję.